Bory Tucholskie to jeden z największych lasów sosnowych w Polsce. Znajduje się tam park narodowy oraz kilka rezerwatów. W czasie weekendu majowego udało mi się tam pojechać. W tym filmie zobaczycie, jakie zwierzęta udało mi się nagrać i sfotografować, więc zapraszam na film. Dzień pierwszy. Zaraz po przyjeździe na miejsce od razu poszedłem na ptaki. Jednym z pierwszych znalezisk była pokląskwa. Nic ciekawego, no ale jednak jest pierwszy ptak. Idąc dalej udało się znaleźć martwą żmiję. Był to nawet duży okaz. Zrobiłem jej parę zdjęć, no i szedłem dalej. Kolejnym ptakiem była lerka, zwana też skowronkiem borowym. Jest to dość ciekawy gatunek skowronka, gdyż w przeciwieństwie do innych skowronków żyjących głównie na polach i łąkach, ten gatunek występuje w lasach sosnowych. Po kolejnych kilku zdjęciach pokląskw i perkozów w końcu udało się sfotografować coś ciekawszego. Tym ciekawszym ptakiem był dudek. Przelatywał parę metrów nade mną, a potem odleciał gdzieś daleko i nie mogłem go już wypatrzeć. Później udało się jeszcze zrobić kilka ciekawych zdjęć pokląskwom. Wyszły nawet fajnie, ale pokląskwy to właściwie dominujący gatunek w tamtym miejscu i za bardzo mnie nie ciekawiły. I tak minął pierwszy dzień mojej majówki. W tym dniu nie przygotowałem się za bardzo na ptaki, poszedłem tak tylko na szybko, zobaczyć, rozejrzeć się w terenie, zapoznać się, co tam jest, czego mam się spodziewać. Udało się sfotografować tego dudka, jest to jakiś ciekawszy gatunek, no ale w porównaniu do gatunków, które sfotografowałem w następny dzień, to właściwie nic ciekawego nie jest. Dzień drugi. Za kilka minut jest piąta. Ja sobie idę nad jeziorko. Słychać żurawie. No i właśnie idę sobie poszukać ptaków. Wczoraj łowiłem tam ryby. Zresztą już o tym wiecie z wczorajszej części odcinka. Zresztą wyszła w ten sam dzień oczywiście. Jest w jeden odcinek to złączone.
Kukułkę słychać było. No więc fajnie, więc już szukamy sobie ptaszków. I tak, i ten odcinek będzie właśnie polegał na tym, że część będzie z lektorem, czyli będę coś tam opowiadał już w domu podczas montowania, a część będzie właśnie w takiej postaci jak ja teraz. Dobra, już teraz serio nie przedłużam, bo myślę, że wam się nudzi, jak tak ciągle gadam tylko, więc idziemy już szukać ptaszków. Pięknie ptaszki śpiewają. Kukułkę słychać nawet bardzo. Tylko że nie chce mi się iść z powrotem tam jej szukać. Więc ja idę na polankę, już widzieliście, sarna była. Na tej polance pewnie teraz jest dużo zwierząt. Wczoraj żmiję tam widziałem, jedną martwą, a mój brat jeszcze znalazł, właściwie z kuzynem znaleźli dwie młode żmije pod kamieniem. Najpewniej to były młode żmije. Dobrze, a więc ja już idę na polanę. Po drodze udało nagrać się jakieś łabędzie nieme tokujące czajki, bobra oraz pokląskwę. Chwilę później udało się nagrać jakieś broszty na drugim końcu jeziora. Były naprawdę daleko, więc film nie jest jakiejś dobrej jakości, zresztą było bardzo słabe światło. Wtedy jeszcze nie miałem zamiaru ich szukać, ale jak zobaczycie później, jednak je poszukałem. Jest piękna rokitniczka. Fajnie, że się akurat tak blisko ustawiła, bo normalnie bardzo trudno ją wypatrzeć. Ale mam przynajmniej fajne nagranie z rokitniczką. Teren jest odpowiedni dla rokitniczki. Gigantyczne trzcinowisko ze wszystkich stron. A oprócz tego, już zresztą widzieliście, gdzieś tam widziałem, dokładnie tam, gdzie jest mój palec, takie jakieś brodźce. I nie mam pojęcia, czym one były. Teraz tam jakieś czajki tokują sobie.
Po nagraniach z rokitniczką i z potrzosem zadzwoniłem do kolegi. W trakcie rozmowy zrobiłem zdjęcie jakiegoś tajemniczego szponiastego, którego później oznaczyłem jako w cudzysłowie kurczak. Oczywiście jest to najprawdopodobniej samiec błotniaka zbożowego bądź stawowego, no ale na jednym ze zdjęć naprawdę wygląda jak kurczak. Zresztą zobaczcie, zresztą właśnie je widzicie. Po sfotografowaniu tego ciekawego szponiastego stwierdziłem, że warto byłoby pójść rozejrzeć się może za tymi broźcami, które widziałem parę minut przedtem. I jak się później okazało, pomysł ten był najlepszym pomysłem, na jaki wpadłem w trakcie całego mojego wyjazdu. Po 15 minutach szukania udało się je znaleźć. Wtedy powstały te zdjęcia. Niestety, gdy broźce mnie tylko zobaczyły, odleciały. Kolega wtedy mi powiedział, żebym jeszcze trochę poszukał, gdyż z reguły jakieś pojedyncze broźce zostają, nawet jak reszta się spłoszy. Posłuchałem go i zacząłem szukać dalej. Opłaciło mi się to, bo wtedy powstało to zdjęcie. Było to moje pierwsze zdjęcie łęczaka. Bardzo się z niego ucieszyłem, gdyż w ogóle pierwszy raz widziałem łęczaka. No ale wtedy też wziąłem tamte broźce za łęczaki, co było błędne, bo okazały się zupełnie innymi, zupełnie ciekawszymi i zupełnie rzadszymi ptakami, ale o tym dowiecie się oglądając dalej. Idąc dalej udało się nagrać tokujące krzyki. Tokujący krzyk najpierw leci wysoko do góry, a później pikuje w dół, rozkładając sterówki, które pod wpływem ruchów powietrza zaczynają wibrować, wydając bardzo ciekawy dźwięk.
W drodze powrotnej udało się nagrać łęczaka z naprawdę bliskiej odległości. Łapał sobie jakieś robale w błocie. Pierwszy raz udało mi się tak blisko podejść do jakiegokolwiek brodźca. Było to naprawdę ciekawe przeżycie, ale ja już musiałem wracać, bo zaraz miałem iść na rower. Na rowerze nie wypatrzyłem właściwie żadnych ciekawszych gatunków ptaków. Zrobiłem jedynie kilka zdjęć jakiejś traszce, no i jakiegoś chrząszcza. Po powrocie z wycieczki rowerowej stwierdziłem, że jeszcze raz pójdę sobie na tą polanę, gdzie widziałem łęczaki, żeby sobie zobaczyć, czy są może jakoś bliżej, czy uda się jakoś lepiej je sfotografować albo nagrać. Właśnie jakiś czas temu wróciłem z roweru i teraz jeszcze raz przyjdę tutaj na tą polanę szukać tych brodźców, może nawet jeszcze jakichś innych siewkowców. Tam kawałek dalej, za tym małym olsem, właśnie te brodźce na pewno sobie przesiadują, a więc już idziemy. No i zobaczymy, czy uda się je lepiej nagrać bądź sfotografować niż ostatnio rano, jak tutaj byłem. Są kwokacze. Przepraszam za wiatr, ale to już nie zależy ode mnie, czy wieje, czy nie. No ale są kwokacze, pierwszy raz je widzę, więc bardzo fajnie. Nie mam statywu, więc może się trochę trząść. Spróbuję jeszcze bliżej do nich podejść i jeszcze lepsze nagrania im zrobić. Ale fajnie. Kwokacze już sobie poleciały. Tam daleko widać gęgawy. I znowu was przepraszam za wiatr. Ale ostatnio, dzisiaj rano, widziałem tu ptaki, które prawie na pewno były łęczakiem. Były dużo mniejsze od tych kwokaczy. Zresztą widzieliście już je. Wy już wiecie, co to jest, ja jeszcze nie wiem. Spróbuję je teraz poszukać, może jeszcze jakieś tu zostały. Ogólnie to ja tych kwokaczy na pewno nie spłoszyłem. Po prostu same odleciały, bo prawie na pewno mnie nie widziały. I w ogóle teraz nagrywam gdzieś las. Dobra.
Właśnie wracają kwokacze. Dobrze. No więc już idę szukać, może będą jakieś inne brodźce. W drodze powrotnej udało się jeszcze raz nagrać tokujące krzyki. Zrobiłem też wtedy te dwa zdjęcia. Na jednym jest pełno tropów brodźców, najprawdopodobniej kwokaczy, a na drugim jest pokazana jedna część tego jeziora, właściwie to ta, po której chodziły sobie łęczaki i kwokacze. I tak minął drugi dzień mojej wyprawy. Był naprawdę ciekawym dniem. Udało mi się zobaczyć dwa nowe gatunki, łęczaki i kwokacze. Z kwokaczy się naprawdę bardzo cieszę, bo są dość rzadkim gatunkiem. A poza tym zrobiłem jeszcze dużo ciekawych zdjęć innych ptaków, pospolitszych, ale też jakieś traszki czy chrząszcza. Ogólnie z tego dnia się chyba najbardziej cieszę. No i na ten dzień to właściwie wszystko. Dzień trzeci. Dzień trzeci zapisał się w mojej pamięci jako dzień, w którym wykonałem najlepsze filmy. Udało mi się wtedy naprawdę bardzo blisko podejść do łęczaków i zrobić im bardzo fajne filmy. Nie brakowało też tokujących czajek. Chwilę po nagraniach z czajkami udało się nagrać jeszcze jednego łęczaka.
W ten dzień, zresztą jak w każdy inny, oprócz pierwszego, pojechałem na wyprawę rowerową do lasu. Przepływała tamtędy taka mała rzeczka, w której wypatrzyłem małego szczupaka, stado młodych ryb, najprawdopodobniej jazgarzy, oraz nie wiadomo dlaczego pełno widniczków pływających w wodzie, najprawdopodobniej martwych albo już topiących się. Nie mam pojęcia, skąd się wzięły w wodzie, ale było ich tam naprawdę dużo. Dalej nagrałem też polującego lisa. Po powrocie z roweru przeszedłem się jeszcze chwilę w poszukiwaniu ptaków. Niestety, za dużo ptaków wtedy nie wypatrzyłem. Jedyne zdjęcia, jakie zrobiłem, to jedno zdjęcie gęgawy i dwa zdjęcia dymówki. I tak minął trzeci dzień. Z tego dnia cieszę się prawie tak samo bardzo jak z poprzedniego, drugiego dnia. Mimo iż nie wypatrzyłem żadnych nowych gatunków, mam przynajmniej bardzo dobre filmy, no i jakieś zdjęcia też z tego dnia. I nastał czas na ostatni dzień, czwarty.
Dobrze, więc dzisiaj jest już ostatni dzień mojego wyjazdu. Teraz idę sobie lasem, znowu nad jezioro, bo ja cały czas próbuję nagrać kwokacze jakoś porządnie. Łęczaki się udało, a kwokaczy ciągle nie mamy idealnego filmu, jaki bym chciał mieć. Więc będę musiał spróbować dzisiaj, bo jest ostatni dzień na to. Oczywiście po drodze będę fotografował i nagrywał różne ciekawe ptaki, jakie zobaczę, no i wam je pokażę. Jest krakwa, ale trochę trudno mi się ją nagrywa. Słońce mnie strasznie razi, więc już idę dalej. Właśnie łęczak tu usiadł. Koło mnie właściwie, ja sobie tu stoję i nagle tu siada. Bardzo fajny ptak. Ogólnie ja bardzo lubię ptaki siewkowe, właśnie takie jak łęczak.
Ale wciąż nie jest kwokacz. A kwokacze pewnie siedzą kawałek dalej, więc już tam idę.
No i jak się okazało, kwokaczy jednak nie nagrałem. Musiałem więc pozostać przy tym, co miałem, no i iść dalej. Idąc dalej udało się nagrać jeszcze jakieś kulczyki, złapać jaszczurkę zwinkę, zrobiłem jej parę zdjęć i ją zaraz wypuściłem. Jakieś pokląskwy sfotografować. No i to właściwie wszystko w ten dzień. Potem musiałem już wracać. No i tak się właśnie skończyła moja majówka. A więc mam nadzieję, że film się Wam podobał. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, napiszcie na przykład, czy podobał Wam się film w tego typu formie, że raz mówię w postaci lektora, a raz mówię z miejsca, w którym nagrywam film. Do tego jeszcze proszę Was jeszcze raz, żebyście zasubskrybowali mój kanał, bo chcę dobić do sierpnia 50 subskrypcji, bo po prostu będę nagrywał jakoś w sierpniu film w Austrii. Jadę do Austrii, na pewno będzie tam trochę ciekawych ptaków jeszcze, na pewno pojadę na chwilę do Włoch, więc będę i w Austrii, i we Włoszech. Pewnie będzie się Wam podobał tamten film, więc mówię Wam, subskrybujcie kanał, to w końcu się doczekacie filmu z Austrii. No i do następnego odcinka.